Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie na moim prywatnym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o prezencie świątecznym, jaki dostałem od Darii, mojej ukochanej pod choinkę. I wiem, że było takie zapotrzebowanie, mimo tego, że ten prezent pojawił się już na moim Instagramie, na którego serdecznie oczywiście zapraszam, ale wiem też, że nie wszyscy mają Instagram, oraz pojawił się w odcinku na tym kanale o Victorinoxie Climberze i stał sobie tutaj, gdzie teraz leży Climber, zdaje się. Znaczy leżał sobie, gdzie leży Climber. Ale nie był oficjalnie omawiany i nie był też bohaterem żadnego odcinka, dlatego dziś nadrabiamy te zaległości i pragnę Wam przedstawić Victorinoxa Farmera X. I pozwólcie, że na samym początku złożę sobie ten nożyk, no bo BHP przede wszystkim i po co się ciąć, jak można się nie ciąć, to chyba logiczne. Na wstępie kilka rzeczy, które trzeba tutaj wyjaśnić. Farmer X jest nowością, ma kilka miesięcy, no ale nie jest to nowy iPhone, więc youtuberzy na świecie się po niego nie rzucają i jest dość mało filmów na YouTubie, a na polskim YouTubie nie ma chyba filmów wcale, dlatego mam ten zaszczyt, że chyba jako pierwszy opowiem Wam o Farmerze X. Po drugie, Farmer X jest rozszerzoną wersją Farmera, rozszerzoną o nożyczki, o czym też Wam za chwilę powiem. Victorinox Farmer to taka wersja scyzoryka aloxowego, który miał piłę. Nie wiem, czy to jest najważniejsze narzędzie rolników, może szwajcarskich, więc cieszy mnie to, że Victorinox jakoś odpowiada na potrzeby szwajcarskich rolników. Natomiast czy w polskich gospodarstwach rolnych piła jest tak kluczowym narzędziem? Dyskusyjne. Po trzecie, trzeba sobie powiedzieć, że ten Victorinox różni się od Victorinoxów 91 mm, bo Victorinoxy aloxowe są ciutkę inne i na te różnice zwrócę Wam na pewno uwagę. Natomiast warto mieć to na uwadze, że Alox w wersji polskiej jest tylko jednolity biały, aluminiowy, taki jak ma kolor aluminium. Natomiast w zagranicznych wersjach, na jakichś ważniejszych rynkach niż niestety my dla Szwajcarów, są też wersje czerwone i są też wersje bardzo ładne zielone i chyba z niebieskimi się gdzieś tam jeszcze spotkałem. No u nas niestety jest jak jest, no więc jest tylko jedna wersja kolorystyczna, a szkoda. Ta wersja kolorystyczna, jak mówił Bazyl w swoim filmie o Pionierze, podobno brudzi jasne rzeczy. No ale jak widać, ja mam dużo jasnych rzeczy akurat ze sobą, a tego Victorinoxa używam no 2 tygodnie teraz będzie, więc no przykro mi, ale nie miałem gdzie tego jak sprawdzić. Poza tym ufam Bazylowi na słowo, więc sprawdźcie też jego film na temat Pioniera i on Wam więcej na ten temat powie. I jeszcze po czwarte trzeba tutaj wspomnieć, że narzędzia są tylko z jednej strony, nie ma ich z drugiej na plecach, więc nie ma Philipsów, korkociągów, nie ma haczyków, szydeł ani żadnych dłutek, totalnie nic. Tutaj jest pusto, tu jest ładnie, tu jest minimalistycznie, co też mi się bardzo podoba. I są tutaj narzędzia, które się totalnie nie różnią od tych we wszystkich innych scyzorykach, a są takie, które są dość wyjątkowe, o czym Wam też na pewno powiem. A więc przechodzimy sobie do wymiarów, wagi, materiałów, z jakich został wykonany ten scyzoryk oraz do jakości wykonania. I zaczniemy sobie od wymiarów. Victorinox ten ma 17 mm grubości. I tak jak wspominałem o tym w odcinku o Victorinoxie Climberze, że jest taki scyzoryk, który ma idealną grubość dla mnie, to właśnie jest to idealna grubość. To FarmerX ma idealną grubość. Deluxe Tinker już jest ciutkę za gruby, natomiast Climber jest ciutkę za cienki według mnie. To jest idealna grubość, jest bardzo symetryczna z szerokością tego scyzoryka i fantastycznie mi się go trzyma, fantastycznie się go używa i całkiem nieźle się go używa, trzymając nawet, krojąc coś czy używając innego narzędzia. Drugi wymiar, czyli długość, jest też dość wyjątkowa, ponieważ aloksy są ciutkę dłuższe od zwykłych 91 mm Victorinoxów, bo mają 93 mm długości i według mnie wcale tu nie ma żadnych wielkich różnic. Jeżeli nie weźmiecie tych dwóch scyzoryków obok siebie do ręki, to nie zaznacie żadnej różnicy. Według mnie nie ma to żadnego wpływu na jakąś kompaktowość tych scyzoryków, ale przy ostrzu i przy narzędziach już ciutkę zyskuje i to widać, jak się porównuje bezpośrednio jeden nóż na przykład do drugiego noża. No tutaj jest dość spora różnica, ale o tym Wam powiem przy narzędziach. Waga tego scyzoryka to już sporo, bo 109 gram i naprawdę jak na tą ilość narzędzi to trochę jest. Natomiast no nie oszukujmy się, aluminium jest cięższe niż plastik. No aluminium jest lekkie, lżejsze niż tytan, tytan jest lżejszy niż stal. No ale i tak najlżejszy będzie zawsze plastik, więc no plastikowe okładziny będą zawsze lżejsze, trzeba się z tym pogodzić. Natomiast Alox nie będzie się tak rysował, tym bardziej, że ma dość chropowatą powierzchnię. Przechodzimy więc płynnie do jakości wykonania i materiałów. Alox ma dość chropowatą powierzchnię, w ogóle Alox to jest nazwa od aluminium, to AL, a Ox to jest od inoxa, czyli od stali nierdzewnej. No dziwnie to brzmi, jak się tak wytłumaczy, ale marketingowo brzmi bardzo dobrze. Więc dla mnie absolutnie ok, całkiem nieźle to brzmi i całkiem fajnie się to sprawdza, no bo te aluminiowe okładziny naprawdę nie widać po nich żadnego zużycia. Chyba że kupujecie te właśnie barwione, no to one się tam ścierają na tych krańcach tych tutaj gliszowania, bo to się zdaje się nazywa gliszowanie. Te takie wycięcia, taka siatka jakby, to jest gliszowane chyba. Chociaż nie jestem pewien, więc jakby coś to mnie poprawcie w komentarzu. I one się wtedy ścierają, jak są kolorowe, a jak nie są, no to są takie fajne i wtedy nic nie widać, żadnych tutaj oznak starzenia się, zużywania i jakiegoś nadużywania nawet. Więc mamy tutaj aluminium, nie wiem do końca jakie. Mamy tutaj stal, Victorinox Stainless Steel. Na temat stali wypowiadałem się we wszystkich odcinkach o Victorinoxach, z tym, że jaki to jest rodzaj stali podawałem przy odcinku o Climberze właśnie, ale czy to jest ten rodzaj stali, to nie wiem, bo napisał mi to gościu na YouTubie w komentarzu.
Więc nie jest to do końca zaufane źródło informacji. Możecie to stwierdzić po wszystkich grupach antyszczepionkowych i anty-5G na Facebooku. To też nie jest jakieś wiarygodne źródło informacji. Nie wszystko, co jest napisane w internecie, jest prawdą. Dla niektórych to szok, co? No tak, i nie każdy youtuber mówi też prawdę. To też szok. Nie? Przepraszam. Rujnuję Wam świat w 2021 roku. Tak więc do końca ja nie wiem, jaka to jest stal. Stal jest całkiem ok, stal całkiem nieźle trzyma ostrość, jest to stal nierdzewna. Warto oliwić oczywiście te narzędzia tutaj, żeby ładnie chodziły, natomiast zerdzewieć Wam nie zerdzewieją, jeżeli nie będziecie ich trzymać w solonej wodzie, w pudełku czy w słoiku na szafce. No to wtedy Wam nie zerdzewieją. A jeżeli już mówimy o ostatnim segmencie, czyli o jakości wykonania, to absolutnie nie mam zarzutu żadnego. Prócz dwóch rzeczy. Wszystko jest idealnie wyszlifowane, wszystko jest wypolerowane na lusterko, wszystko pięknie działa, wszystko jest pięknie zrobione, prócz tego, że jeden tutaj nit trochę odstaje, ale już się naprawdę czepiam, już nie mam się o co czepiać, więc o to. No i są małe szczerbki na szydle, ale no są, no też się czepiam. Wiadomo, że się czepiam. Czego się trzeba przyczepić, żeby nie było za bardzo kolorowo, więc Victorinox oficjalnie postarajcie się tam. Kontrola jakości, postarajcie się. Tak serio to żartuję, nawet tego nie widać, więc spróbuję Wam to jakoś pokazać na przebitkach, a normalnie to raczej tego nie widać. I przechodzimy sobie do specyfikacji technicznej i do funkcji, czyli do tego, co ten scyzoryk potrafi. A więc narzędzia dzielą się na takie, które są identyczne jak te, które spotkacie w 93 mm scyzorykach, albo nie wiem, w 111 mm, chociaż raczej w 91 mm. I takie, które są inne i od tych, i od tych są zupełnie nową kategorią narzędzi, które warto by było tu gdzieś omówić, jakoś poruszyć i porównać z tymi klasycznymi, normalnymi. I zacznę od tych zwykłych, ponieważ nie są one wcale gorsze, po prostu były już tu tyle razy omawiane, że szkoda marnować Wasz czas. I spojrzyjcie sobie do moich innych filmów, tam na pewno je omówiłem, szczególnie w Deluxe Tinkerze czy w Climberze, bo tam były omawiane 93 mm scyzoryki. I po pierwsze, jest tutaj kółko do kluczy, które się totalnie niczym nie różni od innych kółek do kluczy. Jest takie samo, no bo wiadomo, robi się wszędzie takie samo, bo jest taniej, bo wystarczy jedną maszynę na jedne parametry i jest taniej. Po drugie, mamy tutaj otwieracz do konserw, który jest identyczny z innymi otwieraczami do konserw. Totalnie niczym się nie różni. Plus do tego ma 3 mm śrubokręt. I to jest wszystko. Nic tutaj nowego nie odkryjemy, więc szkoda to omawiać. Po trzecie, mamy tutaj nożyczki. Pozwólcie, że je otworzę dla tego, żeby były otwarte. I nożyczki to jest moje ulubione narzędzie w Victorinoxach. Są fantastyczne i w każdym praktycznie Victorinoxie, który mam, są nożyczki, no bo szkoda by było nie mieć, jak można mieć takie świetne narzędzie. Nożyczki są identyczne jak we wszystkich innych Victorinoxach i szkoda ich dłużej omawiać, bo naprawdę są fenomenalne. Jak na tak małe urządzenie nic więcej nie trzeba. Po czwarte jest tutaj piła.
Ale piła jest dyskusyjna i nie wiem, czy się nie mylę, mówiąc, że jest taka sama jak w Victorinoxach 91 mm. Nie mam takiego Victorinoxa z piłą i nie jestem w stanie Wam porównać. Być może jest ciutkę dłuższa, a być może nie. Jak kiedyś dorwę jakiś scyzoryk, to na pewno Wam o tym wspomnę i na pewno nie zapomnę. Według mnie nawet jak jest dłuższa o milimetr czy dwa ta piła, to nie ma żadnego znaczenia. I tak ma ostre tak samo zęby jak w każdym Victorinoxie i tak jest dość cienka i tak jest dobra i tak będzie Wam ciąć tak jak powinna ciąć. Więc myślę, że powinniście być zadowoleni. Nieważne, czy to będzie ten mniejszy, zwykły scyzoryk, czy ten aloksowy. Farmer z piłą na plus, chociaż uważam, że akurat to jest średnio potrzebne narzędzie. Ale okej, taki jest zamysł farmera. Ta piła tutaj musi być. I teraz przechodzimy już do narzędzi, które będą się różnić od tych narzędzi standardowych. I na pierwszy ogień pójdzie otwieracz do butelek i razem z tym śrubokręt. I są to narzędzia bardzo wyjątkowe, bo większe niż w scyzorykach 91 mm, natomiast mniejsze niż w scyzorykach 111 mm, czyli to jest w ogóle trzeci rozmiar tego narzędzia. Jest tutaj otwieracz do butelek, dość duży, taki wygodny całkiem, bardzo wygodny, ja bardzo lubię te otwieracze do butelek. I jest tutaj 7,5 mm płaski śrubokręt. To jest różnica, bo w 91 mm Victorinoxach jest to 6 mm śrubokręt. Dla kogoś może to stanowić jakąś sporą wartość, albo mogą w ogóle na to nie zwracać uwagi, jak ja. Natomiast warto to wymienić, że jest tutaj większy ten śrubokręt, może więcej podważyć albo większe śruby wkręcić, znaczy załapać po prostu tą szczelinę większą powierzchnią. I to by było na tyle. Ale jest to inne narzędzie, warto tutaj o tym powiedzieć. Drugim dość wyjątkowym narzędziem i rzadko spotykanym gdziekolwiek indziej, a w ogóle to jest chyba zarezerwowane tylko dla inoxów, jest szpikulec przebijak. I ten szpikulec przebijak nie ma oczywiście dziurki, natomiast jest bardzo ostry, jest cienki i znacząco różni się od zwykłego szydła czy przebijaka z 91 mm wersji scyzoryków, ponieważ nie jest umiejscowiony z tyłu i nie otwiera się na zasadzie, nie wiem, korkociągu, tylko jest umiejscowiony tutaj, w tym miejscu od frontu i można nim dźgać jakoś tak wygodniej. To po pierwsze. Po drugie, jest on w miejscu zamiast małego ostrza. Tu zwyczajowo jest zawsze małe ostrze, dlatego to duże jest skierowane na ukos. Tu jest małe ostrze, ale zamiast niego w aloksach są właśnie te przebijaki. I to jest fajne narzędzie, wydaje mi się, że się może przydawać, choć według mnie osobiście mały nożyk jest lepszy jako skalpel. Mały nożyk jest naprawdę przydatny. Tego jeszcze nie miałem okazji użyć, nie wiem jak to działa, bo w ogóle szydła czy przebijaki są przeze mnie rzadko używane. Natomiast nie omieszkam tego kiedyś sprawdzić i może po 2 latach Wam nakręcę taką recenzję, że po 2 latach od Aloxa używałem tutaj i wiem wszystko o nim. Dzisiaj po prostu Wam omawiam te narzędzia. Nie powiem, podoba mi się to szydło, fajnie wygląda, w fajnym jest miejscu i bardzo przyjemnie się je otwiera. Łatwiej niż nożyk w 91 mm wersjach, bo tutaj jest taki Taka blacha zawinięta, odstająca, którą łatwo złapać paznokciem. I ostatnim, znanym nam doskonale, ale jednak innym od klasycznej wersji narzędziem jest ostrze duże, a właściwie tutaj jedyne ostrze. I to ostrze duże faktycznie jest duże. Jest dłuższe i jest szersze niż w wersji standardowej. I przyznam Wam szczerze, że według mnie przy rozmiarze tego Victorinoxa, przy mojej nie aż tak dużej ręce, bo takiej raczej małej albo średniej, to jest to wygodny nożyk jako nożyk. Naprawdę. Ja wiem, że to jest slip joint i można zrobić tak, chociaż Wam się chyba nie złamie na ręce, jakbyście się musieli postarać, żeby naprawdę go docisnąć, żeby złamać na ręce. Ale jest to wygodny nożyk jako nożyk. Do otwierania paczek fenomenalnie. A jeszcze jak ktoś zobaczy ten krzyżyk i stwierdzi, o, scyzoryk, to już w ogóle strachu nie wywołuje. A jak ktoś zobaczy folder, który ma taką samą długość ostrza i otworzycie go, nie wiem, strzelając, to powie, no, morderca, nożownik. A jak ktoś zobaczy krzyżyk szwajcarski, to mówi, łe, scyzoryk, MacGyver takich używał, fajne, fajne, no lubię takie gadżety, fajne. Mój bratanek miał taki, tylko mój bratanek miał oryginalny, bo czerwony, a to taki widzę jakiś z bazaru, nie? No więc to ostrze jest bardzo przyjemne i naprawdę można go już używać jako takiego folderka naprawdę małego. I ten nożyk często ląduje w mojej kieszeni jako EDC. I nie żartuję sobie, naprawdę lubię scyzoryki jako EDC. Mimo że nie używam praktycznie tych dodatkowych narzędzi. Raz mi się udało uszyć piły w Trailmasterze, bo potrzebowałem podkładki pod regał w kuchni z takiej tej łyżki drewnianej, starej. No i jeszcze raz użyłem śrubokręta krzyżakowego, bo się kółko od szafy w przesuwanych drzwiach odkręciło, to tam trzeba było użyć. No ale tak poza tym to nic. I to by było wszystko z tych narzędzi. Trzeba przejść do jakiegoś podsumowania i trzeba coś o tym scyzoryku powiedzieć. I powiedzieć trzeba to, że jest to oczywiście Victorinox. Trzeba powiedzieć to, że jest to oczywiście Szwajcar z dożywotnią gwarancją, robiony chyba, zdaje się, w Szwajcarii. Ale pamiętajcie, że serwis Victorinoxa w Polsce to może być różnie, to nie jest Leatherman i to nie jest jakaś bezwarunkowa turbogwarancja i za pewne rzeczy pewnie przyjdzie zapłacić, także szanujcie swoje scyzoryki, tym bardziej, że to nie są jakieś heavy duty narzędzia do naprawdę ciężkiej, katorżniczej pracy. Warto tu też powiedzieć, że jest to nowość na rynku i jest to też Alox, więc swoje będzie kosztował i kosztuje on około 240 zł, a mówię to na początku roku 2021, w trzeciej dekadzie XXI wieku, czyli mamy teraz w sumie jakby imieniny wieku. Dziwne, nie? To tak można mówić, że się imieniny miesiąca, jak jest trzeci, trzeci na przykład, nie? To teraz mamy imieniny wieku. Ale no niestety swoje to kosztuje, 240 zł to dużo, możecie mieć naprawdę dużo większy scyzoryk, Trailmaster jest tańszy na przykład. Jeżeli potrzebujecie więcej narzędzi w scyzoryku, bo Wam się tak podoba, albo chcecie mieć więcej narzędzi, no to na pewno, ja nie wiem, Handyman pewnie będzie gdzieś w tych okolicach, może będzie ciutkę droższy, ale będzie dużo bogatszy w narzędzia i funkcje i tak dalej. Z tym, że według mnie jest to bardzo ładny scyzoryk, jest to już trochę gentleman knife i jak jest Spartan zdaje się w tej takiej najcieńszej wersji, albo jakiś Pionier i tak dalej, on jest naprawdę mały, to już faktycznie jest gentleman knife. Ja wolę trochę grubsze narzędzia, wolę, jak się fajnie to trzyma w ręce, jak mi sprawia przyjemność dotyk tego scyzoryka, trzymanie go, więc no wybrałem taki, najdroższa w sumie teraz wersja, najbardziej funkcjonalna, z tym, że no piła, no sorry, no dla mnie piła jest nieprzydatna w miejskim scyzoryku, bo w bushcraftowym scyzoryku piła już jest jak najbardziej przydatna i często się jej używa i też mi się parę razy zdarzyło, no ale tutaj nie, tutaj to jest scyzoryk do miasta, scyzoryk do jakichś bardziej nawet eleganckich okazji według mnie, bo się będzie nadawał. I jak tak spojrzycie i jest płaski, to nawet nie widać, że on jest taki dość gruby. I w marynarce gdzieś tam w wewnętrznej kieszeni też będzie mógł leżeć i też nie będzie nikogo straszył ani ciążył. I podsumowując w sumie tak na gorąco, no bo 2 tygodnie używania tego scyzoryka, w sumie nawet nie 2 tygodnie, bo często noszę też inne noże zamiennie, no to to jest gdzieś tam na gorąco, jeszcze nie znam wszystkich wad i zalet, to trzeba powiedzieć, że nóż jest fajny, jest duży, jest bardziej poręczny niż to, co macie w klasycznych tych scyzorykach typu Tinkery, Huntsmany i tak dalej, 91 mm. No to nóż jest fajniejszy, fajne jest to szydło, podoba mi się. Piła oczywiście mi się pewnie nie przyda. Nożyczki są fenomenalne i one się zawsze przydają i nożyczki w Victorinoxach to jest w ogóle klasa wyżej od wszystkiego innego, co jest w ogóle w tym rozmiarze, albo nawet jest większe jak Tool od Leathermana. Z tym, że nie jest to nóż dla każdego, no bo jak ktoś chce mieć więcej narzędzi, niech kupi coś 91 mm, będzie więcej narzędzi, albo kupi 111 mm scyzoryk otwierany jedną ręką i będzie jako nóż normalny służył. Natomiast on jest ładny. Ładny jest. I to pewnie dlatego większość ludzi będzie go kupować, bo jest ładny albo bo go nie mają w kolekcji. Ja go kupiłem, bo jest ładny, a kolekcji nie mam, chociaż w zastraszającym tempie się rozrasta moja kolekcja Victorinoxów. To jest smutne i źle lokuję te pieniądze, bo to jest bezzwrotne lokowanie w tej Szwajcarii. To powinno być na koncie w banku szwajcarskim, a nie w Victorinoxach. Ale jaki inwestor, takie inwestycje. No trudno. A Wam jak się podoba FarmerX? Czy to jest rolnik z klasą? Bo według mnie tak i sprawdzi się w każdych warunkach. I w lesie dzięki pile i nożowi, i na jakimś bankiecie, i normalnym jakimś casualowym otoczeniu, biurowym i tak dalej, i tak dalej. Według mnie ten nóż jest świetny, jest ładny i wydaje mi się, że kupuje się go dla samej chęci posiadania, dlatego że jest ładny i ze zwykłego gadżeciarstwa. Ale to w sumie chyba większość Victorinoxów się tak kupuje. Z gadżeciarstwa. Jak zwykle zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Zachęcam Was też do zostawiania łapek pod moim filmem, tak żebyśmy złamali ten algorytm YouTube. Zachęcam Was też do dyskusji w komentarzach, do konstruktywnej krytyki, byleby była kulturalna i na poziomie. Znajdziecie mnie też na Instagramie, znajdziecie mnie też na Twitterze, na fanpage'u tego kanału na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale DoPotęgi. A mi nie pozostało nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami w tradycyjny sposób, także pozdrawiam.